Siemanko, z tej strony Avanah. Dzisiaj po fenomenalnym zwiastunie y, Tanjiro w formie Hinokami, kilka godzin potem otrzymaliśmy zwiastun zapowiadający wydanie poza Japonią. Grę wypuści nie kto inny jak SEGA, znana na pewno wszystkim z Sonika. Y, tutaj mamy małe info odnośnie tego właśnie newsa. SEGA wypuści Demon Slayera, Kimetsu no Yaiba, Hinokami Chronicles na PlayStation pięć, Xbox Series, PlayStation cztery, Xbox One i P C poprzez Steama. Gra będzie wypuszczona w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Będzie miała angielski i japoński dubbing oraz angielski, japoński, tradycyjny chiński i uproszczony chiński, no, napisy. Tutaj kilka, kilka informacji. Tytuł Kimetsu no Yaiba Demon Slayer Hinokami Chronicles. Typ, y, akcja, <laughs> zabijanie demonów. Platformy, tak jak mówiłem. Język, ilość graczy jeden albo dwa, gdzie można grać y, online. Data dwa tysiące dwudziesty pierwszy, deweloper CyberConnect dwa, produkcja Aniplex i publisher, czyli wydawca właśnie Sega Corporation. I krótkie info na temat gry. Stań się mieczem, który niszczy demony. W przygodzie Story Mode będziemy grać Tanjiro i przechodzić fabułę, którą znamy z anime. Tutaj też chyba będzie zaliczony właśnie film kinowy Mugen Train. A w versus modzie po prostu będziemy bić się postaciami z anime. I tutaj macie jeszcze właśnie stronę angielską gry. azja kropka sega kropka com slash kimetsu underscore hinokami slash n slash. A teraz zapraszam Was do krótkiego traileru Story Moda w wersji angielskiej.
このままにしておいちゃいけない。また新たな犠牲者が出る前に、今ここで倒す。全集中、水の呼吸、一の型、水面切り。鬼滅の刃、ヒノカミkeppuutan、にせんにじゅういちねん発売予定。鬼を滅する刃となれ。